Witam bardzo serdecznie, moi mili, z tej strony Ngelo Querro w kolejnym odcinku Kronik Myrtany. Ten odcinek przynosi nam nic innego jak wstąpienie do Gildii Kupieckiej. Załóżmy swój pancerzyk, który jest o wiele lepszy od tego pancerza rekruta i biegniemy do Lorenzo. No, tak jak mówiłem, nie jestem zainteresowany za bardzo byciem strażnikiem. Ktoś tu w ogóle czeka na nas chyba. Czy nie? Nie, najemnik sobie przy bramie po prostu pije. No i generalnie jakby nie spojrzeć, to moją duszą to jest być najemnikiem. Idę tam, gdzie chcę, robię to, co chcę, dostaję za to zapłacone. Mogę dostosowywać się niekoniecznie do prawa, jak w przypadku strażnika.
Hej.
Tylko robić coś na swój sposób.
Jestem gotów do was dołączyć.
Cóż, jesteś w miarę rozgarniętym chłopakiem. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z kolejnymi zleceniami. Póki co, witamy na pokładzie. Od dzisiaj jesteś naszym gońcem. Weź tę zbroję, niech ci służy.
Dziękuję.
Jeśli potrzebujesz lepszego oręża, udaj się do Ingora. To on zajmuje się naszym sprzętem. A tutaj masz jeszcze listę, u których członków gildii możesz doskonalić swoje umiejętności. Teraz idź do Adelarda. Jest coś, co musicie obgadać. Czeka na ciebie na zewnątrz. Gdy tylko skończycie, wróć do mnie. Będę miał dla ciebie pierwsze zadanie.
Robi się.
No, nie za dobrze wygląda ta zbroja, szczerze mówiąc. Aczkolwiek strój gońca Araxos jednak jest taki w miarę dobry. Niemniej jednak to jest lepsze. Możemy szkolić swoje umiejętności. To jest coś, co jest mi teraz najbardziej potrzebne, bo muszę w jakiś sposób wydać te punkty nauki. Oho.
Powiadasz, że Lorenzo cię przyjął w nasze szeregi.
Zgadza się. Co to za zebranie?
Widzisz, sprawa ma się tak, że w dokumentach możesz sobie widnieć jako członek gildii, ale to nie znaczy, że jesteś jednym z nas.
Jak to?
Tak to. Jako dowódca najemników Araxos mam wyłączne prawo decydować, kto będzie moim podwładnym. Myślę, że prawdziwe namaszczenie na członka Araxos wystarczy. Chłopcy, zajmijcie się tym.
<laughs>
I co? Zimno?
Trochę.
W takim razie przydać się coś na rozgrzewkę. Bierz.
To na pewno dobry pomysł?
Absolutnie nie. Ale jeśli chcesz być jednym z nas, musisz wypić do dna. Chłopcy, udzielcie mu jakiegoś wsparcia.
Niech wam będzie. Bogowie, co to jest?
Trunek godny najemnika Araxos. Widzę, że został jeszcze ci tam łyczek. Dawaj, nie ociągaj się.
Dobra, nie ma więcej.
Chrzczenie kota.
W takim razie wasza kolej, panowie.
A, proszę. Razem z nami wypili.
A, prawdziwy napój bogów. Dobra, młody. Chrzest wody za tobą.
Chrzest wody? Co żeście wymyślili?
Prawda? Po latach zawsze wspomina się go ze łzą wokół. Jak tam? Picie już działa?
<laughs>
Nie, ani trochę.
Tak, widzę. <laughs> Myślę, że przyszła pora na oczyszczenie dróg oddechowych. Masz, sztachnij się.
Ej, a to też jakiś test, tak?
Nie test. My tu nie testujemy. Chrzest. H, R, E, S, T. Chrzest ognia. Powtórz.
Chrzest ognia!
Dobrze, dobrze. No, próbuj.
No masakra, najgorsze co może być.
Jak ci się podoba bycie członkiem Araxos?
Jest to ciekawe doświadczenie.
Błąd. Jeszcze nie jesteś jednym z nas.
Dlaczego?
Nie złożyłeś jeszcze uroczystej przysięgi.
Przysięgę? Przecież my nie
I co? Przecież też mundury nosimy.
Ja nic na sobie nie mam.
Ale zaraz będziesz miał. Nie gadaj głupot, tylko powtarzaj za mną. Ja, Marvin, przybyły z jakiegoś dalekiego zadupia, bliżej nieznany komukolwiek,
Ja, Marvin, przybyły z jakiegoś dalekiego zadupia, bliżej nieznany komukolwiek,
przysięgam przepijać swoją wypłatę z towarzyszami broni przy każdej możliwej okazji.
przysięgam przepijać swoją wypłatę z towarzyszami broni przy każdej możliwej okazji.
I będę stawał za nimi murem, choćby mnie chmara orków goniła.
I będę stawał za nimi murem, choćby mnie chmara orków goniła.
Świetnie. I to mi się podoba. Powiedzmy, że przysięga poszła ci całkiem nieźle. Oby z prawdziwą pracą szło ci jeszcze lepiej. Niestety, nie ma na to szans. Jeśli będziesz się trzymał tylko wyznaczników opisanych ci przez Lorenzo. Zebrało się tu kilku gońców. Zapytaj ich, jak faktycznie wygląda ta praca.
Się robi.
<laughs> O Jezu.
Podobno masz mi coś powiedzieć o pracy gońca.
Bardzo chętnie to zrobię, ale najpierw powiedz, jak ci się podobał chrzest?
Zimny, mokry, ale się coś w głowie kręci.
Ta większość tak reaguje. Nie przejmuj się, po czasie bardzo miło się to wspomina. W przeciwieństwie do dennej i nudnej przysięgi strażników, wierz mi.
Mam nadzieję. Co powinien wiedzieć jako goniec?
Słuchaj, nie będę zanudzał gadką, jaką pewnie uraczył cię Lorenzo. Jego słowa muszą brzmieć ładnie, oficjalnie i tak dalej. W końcu to urzędas. Powiem ci, jaka jest najważniejsza zasada. Każdemu w gildii okazujesz należyty szacunek. Czy to dowódca, czy kupiec, czy inny najemnik. Wszystkich szanujesz tak samo. Wiadomo, zależnie od pozycji w hierarchii, do każdego odzywasz się inaczej. Jednych musisz słuchać, z innymi możesz dyskutować i tak dalej. Grunt, żebyś pamiętał jedno. Mimo że spaja nas miłość do złota, to jesteśmy rodziną. Bardzo dużą. Taką, w której nie znasz większości kuzynów i wujków. Zdrada będzie karana gorzej od dezercji w wojsku. Mam nadzieję, że wyrażam się dostatecznie jasno.
Jak słońce. Co mi powiesz o pracy gońca?
Całkiem sporo, ale najpierw przyznaj. Miło być w organizacji, gdzie na samym wstępie dają ci darmowy alkohol i zioło, nie?
Ta, teraz fajnie. Zobaczymy, co będzie rano.
Nie bój się, po gildyjnym samogonie nie ma kaca. Bo jest tak mocny, że przed realnym wytrzeźwieniem zdążysz się napić czegoś ponownie. Dobrze, ale do rzeczy. Nie jesteś zbrojnym ramieniem gildii. Należysz do najemników, ale jako goniec nie jesteś przeznaczony do walki i zadań ochronnych. Możesz przyjmować takie zlecenia, ale robisz to na własną odpowiedzialność. Nie możesz mieć pretensji do nikogo, jeśli porwiesz się na grupę bandziorów i dostaniesz manto.
Dzięki. Zapamiętam.
Oby, oby! <laughs>
Dowiem się czegoś od ciebie o pracy gońca?
Pewnie, swojemu zawsze chętnie pomogę. Całkiem sprawnie sobie poradziłeś z naszym samogonikiem, muszę przyznać. Lepiej niż ja, a sam od lat zajmuję się pędzeniem. Oczywiście tylko na własny użytek.
Mhm.
Więc?
Sumiennie wykonuj swoje obowiązki. Z pokorą. Niektórych denerwuje latanie od miasta do winnicy po drodze, zahaczając o farmę Bermara, ale taki jest los każdego nowego. Czym mniej będziesz narzekał, tym szybciej dostaniesz awans, a co za tym idzie, lepszy sprzęt, ciekawsze zlecenia i większą wypłatę. Pamiętaj też, żeby nie latać z byle czym do dowódców. Wielu najemników wyższych rangą będzie się z ciebie śmiało, ale złożenie skargi w tej sprawie przyniesie ci wiele więcej szkody niż pożytku.
Rozumiem. Znaczy, chyba.
Nawet jeśli tak nie jest, to w praktyce wszystko sobie przyswoisz. Nie bój nic.
No dobrze, koniec tego dobrego. Idź się przespać. Najlepiej w jakimś ciepłym miejscu, żebyś się nie przeziębił na samym starcie. Idealnym miejscem na to będą nasze sypialnie. Znajdź sobie wolne łóżko. I miłych snów.
Dobrze, się robi.
<laughs> Ale cię wzięło! Normalnie to bym ci kazał z samego rana udać się do Lorenzo po pierwsze zlecenie, ale pewnie nie będziesz wtedy tego pamiętał. Spokojnie. Ktoś na pewno będzie w pobliżu, żeby przekazać ci wszystko, co potrzebne.
No, padłem. <laughs> Zanieśli mnie pewnie do łóżka. O właśnie. Ubierzemy sobie naszą zbroję. Pytanie, czy mamy broń? Mamy broń. Mamy też i naszą kuszę. O, to jest lepsza w ogóle. Dokładnie. Pierścienie mamy pozakładane? Ej, chwila. A, mamy pozakładane. Dobra, już myślałem. Dobra. I myślę, że to był taki idealny moment na nagranie sobie takiego krótkiego, pojedynczego odcinka z dołączenia do Gildii Kupieckiej. Chrzest Ognia był po prostu czymś niesamowitym, śmiesznym i w ogóle genialnym pomysłem. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Też przy okazji życzę wesołych świąt, bo wszystkie te dzisiejsze uploady będą po prostu taką namiastką na święta już. Nie chcę nikomu truć tyłka za przeproszeniem. Wigilia i Boże Narodzenie to jednak mimo wszystko czas na spędzenie z rodziną. Tak więc nie będę nic uploadował, nie będę niczego tutaj nagrywał. Natomiast pojawię się dopiero prawdopodobnie 26 w drugi dzień świąt pod wieczór. I wtedy coś nagram. Przypuszczam, że z taką premierą odcinka na 27. Dlatego dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę spokojnych świąt i do zobaczyska. Trzymajcie się.